Jak mówi słowiańskie przysłowie, życie jest jak gówno na kole, raz na górze, raz na dole. Dlaczego to wspominam? Ponieważ żyjemy w czasach, kiedy widzimy, że wszystko rośnie, inflacja rośnie, kredyty rosną, mamy coraz mniej pieniędzy, coraz mniej ochoty angażować się w wiele rzeczy, ponieważ zostaje coraz mniej na koniec miesiąca. Dla naszej informacji, dla mojej, twojej, osoby, które inwestują, osoby, które żyją już dłużej na tym życiu, na tym świecie, przepraszam, to wiedzą, że życie, gospodarki są cykliczne. Nie ma co się przyzwyczaić do obecnych czasów, ponieważ one przeminą. Wiadomo, że przyzwyczailiśmy się do jakiegoś komfortu, przyzwyczailiśmy się do swoich wydatków, do swoich dochodów, ale obecne czasy to czasy zmian i musimy przygotować się i potrafić w nich żyć. Bo musimy ograniczyć, a czy musimy? Jeżeli masz problemy finansowe, jeżeli masz przemyślenia na ten temat i nie wiesz, co zrobić, to po prostu musisz ograniczyć swoje wydatki. Pewnie masz wiele e, jakichś abonamentów, subskrypcji, wiele wydatków dnia codziennego, ubraniowych, żywieniowych, do których się przyzwyczaiłeś kiedyś, a teraz po prostu musisz je ograniczyć, żeby żyć bezpiecznie i czuć się bezpiecznie. Jest to okres przejściowy, dlatego nie musisz tego robić na zawsze. Po prostu jakiś, nie wiem, może to potrwać jeszcze rok, półtorej. Jest to tylko część twojego życia, a możesz się przygotować do tego, co będzie i ograniczyć straty, które, które są teraz. W jaki sposób to robić? Po prostu spisz sobie swój budżet y, miesięczny. Wróć miesiąc do tyłu, zobacz, na co wydawałeś pieniądze, ile kosztuje cię życie, takie y, opłaty związane właśnie z mieszkaniem, z domem, z autem, paliwem. Czy możesz tutaj znaleźć jakąś chociaż pięcio-dziesięcioprocentową y, oszczędność. Zobacz, gdzie wydajesz i w jaki sposób wydajesz to na zakupach, czy przypadkiem nie jeździcie całą rodziną i dzieci wrzucają ci różne drobnostki, które ostatecznie okazują się pięćdziesięcioma złotymi dodatkowo do rachunku i takich cztery pięć zakupów w miesiącu i to są dwie, trzy stówki więcej. Zobacz, czy możesz znaleźć jakąś kwotę na inwestycje. Jeśli do tej pory nie robiłeś, to, to nie szalej, ale zachęcam Cię do inwestowania w jakieś aktywa, które przetrwają i które teraz mają jakąś niższą wycenę, ponieważ no, dołki są wszędzie, nawet na giełdach, a docelowo, kiedy to wszystko wróci, kiedy ten cały hype, kiedy ulica wróci ze swoimi pieniędzmi, kiedy zaczną się inwestycje różnych instytucji, to to wszystko wróci dwu, trzy, czterokrotnie w przeciągu dwóch, trzech, czterech lat i, i może się okazać, że z Twoich kilku stówek albo kilku tysięcy zrobi się całkiem fajna kwota, którą teraz, jeżeli nawet byś zaoszczędził na koncie, to, to tam się nic nie stanie, a inflacja jeszcze dołoży swoje i te pieniądze stracą na sile nabywczej. Oszczędzanie, inwestowanie, nie są to porady inwestycyjne, ja Cię do, do niczego nie namawiam, tylko pokazuję Ci, jakie są możliwości i w pewien sposób, co ja robię, nawet małymi kwotami. Czyli oszczędzanie, inwestowanie i są to dobre czasy, aby zacząć coś nowego. W kryzysach rodzą się firmy, które w czasie hossy, czyli tych wszystkich wzrostów, osiągają niebotyczne e, wyceny, właśnie dlatego, że to są dobre czasy, aby zacząć. Pomyśl nad sobą, zastanów się, czy masz jakieś umiejętności, czy zawsze marzyłeś o czymś, czy chciałeś otworzyć firmę, chciałeś świadczyć usługi, wypuścić jakiś produkt i zrób codziennie małe kroczki, małe cegiełki dokładaj do muru, który stanie się wielkim domem, wielką firmą, ale dzisiaj jeszcze o tym nie wiesz. Czas i tak minie. Yy, czy ty będziesz spędzał ten czas na kanapie i cały czas zadręczał się informacjami, myślami, że chciałbyś, a nie możesz. Spróbuj. To, to nic nie kosztuje. Kosztować cię może tylko ciebie ten czas, który i tak minie, który i tak y, gdzieś tam potracisz na różne inne pierdy. Dlatego spróbuj i, i stwierdzisz po roku, po dwóch, czy to się udało, czy nie. Y, nauczysz się pewnie co niemiara w międzyczasie, popełnisz wiele błędów, z których wyciągniesz wnioski, a na końcu może stać się coś pięknego. Najwyżej w najgorszym momencie, w najgorszej sytuacji będziesz miał naukę, jakieś nowe umiejętności, które cię odbiją może w inną stronę, nauczysz się czegoś innego i chcąc szydełkować, otworzysz wielką firmę produkcyjną. Swojego życia nie znamy, swojego losu nie znamy, możemy tylko budować swoje postawy i odpowiedzi na, na zmieniające się sytuacje, na zmieniające się życie. Jaka będzie twoja odpowiedź, każdy z nas wie. Ja próbuję, szukam odpowiedzi w każdych możliwych czynnościach. Będę się może powtarzał, bo w wielu filmach to mówię, ale może to kogoś zainspiruje. Obecnie Amazon K D P wydaje książkę na Amazonie, wydaje książkę na swoim landing page'u, page'u, wydaje książkę niedługo przygodową o dzieciach. Autorami akurat będą moje córki, ale, ale no będzie to przygodowa historia związana z odkrywaniem skarbu, wszystko to, co tygryski lubią najbardziej.
Szkolenie Allegro, myślę, że jeszcze mi to miesiąc zajmie, będę wtedy promował to szkolenie, będę chciał zachęcić jak najwięcej ludzi, aby skorzystali z tego szkolenia, zaczęli się interesować sprzedażą online. Już niedługo zrobię właśnie specjalną stronę do pobrania, gdzie będziesz mógł się zapisać na newslettera, który będzie darmową wiedzą dla Ciebie. Zapiszesz się na darmowego e-booka Allegro, który ma czterdzieści stron, jest bardzo fajnie skondensowany, bardzo fajnie wydany. Na razie będę go promował poprzez darmowe rozdawanie, poprzez konkursy, zapisanie się na newslettera, więc korzystaj z tej wiedzy, którą będę wypuszczał. Dziękuję Ci za dzisiaj. Mam nadzieję, że to była soczysta wiedza, z której skorzystasz, która Cię zmotywuje do działania i po prostu spojrzyj w lustro, zapytaj sam siebie, czy jesteś czegoś wart, czy jeszcze masz coś do zrobienia na tej planecie, czy masz jakieś umiejętności, które cały czas gdzieś tam upychałeś w swojej głowie i, i trzymałeś i myślałeś, że nie dasz rady, że to dla, nie, dla ciebie, nie masz pieniędzy, wszystko cię ograniczało, a może w końcu to jest czas dla ciebie. Pomyśl o tym, że twórczyni Harry'ego Pottera trzymała tą książkę wiele lat w swoim kredensie i dopiero jakimś tam sposobem wydała ją, a teraz jest jedną z bogatszych kobiet, nie wiem, w Anglii, na świecie to pewnie nie, ale jest szczęśliwa, wydaje nowe tomy, a książka jest takim hiciorem, że pewnie sam oglądałeś kilka razy. Trzymaj się, cześć, na razie.